Mam na imię Ania i chciałam podzielić się z Wami tym, jak Pan Bóg wpływa na okoliczności, jak Pan Bóg ma kontrolę nad tym, co dzieje się w naszym życiu. Doświadczyłam tego wielokrotnie i chciałabym właśnie opowiedzieć Wam o tym. Pięć lat temu urodziłam moją córkę i kiedy ona miała parę miesięcy, zaczęłam mieć ogromne problemy ze snem, z bezsennością. Bardzo się to nasilało i trwało nieprzerwanie przez parę miesięcy. I właściwie w związku z tym musiałam zrezygnować z karmienia i tak właściwie z dnia na dzień przerwałam to i po to, żeby móc brać jakieś leki nasenne, bo już po prostu nie dawałam rady dłużej. Poza tym jeszcze opieka nad dzieckiem i takie nieprzespane noce, no to było bardzo, bardzo ciężko. Więc kiedy przerwałam to karmienie, dosłownie dwa tygodnie później, trzy tygodnie mniej więcej tyle to trwało, wpadłam w taki dziwny stan strasznej depresji, przygnębienia i do tego ta bezsenność jeszcze bardziej się nasiliła, jeszcze bardziej byłam wyczerpana i zmęczona. No i właśnie nastrój taki typowo depresyjny. I później to wszystko się nasilało, czułam się coraz gorzej. Trwało to kilka miesięcy, byłam bardzo wyczerpana, właściwie poznawałam swoje limity, byłam dosłownie na wykończeniu i bałam się, że wyląduję w psychiatryku albo, albo nie wiem, co się stanie. Było bardzo źle ze mną. Pod koniec, już zanim przyszła pomoc, zaczęłam tracić na, na wadze, właściwie z dnia na dzień, coraz bardziej chudłam. Popsuła się moja koncentracja zupełnie, byłam bardzo nerwowa, no i wyczerpana do tego stopnia, że kiedy wyszłam kiedyś na spacer, nie byłam w stanie wrócić do domu, ponieważ totalnie podcięło mi nogi, nogi odmówiły mi posłuszeństwa, nie byłam w stanie chodzić w ogóle. No i wtedy przestraszyłam się naprawdę tego stanu, zaczęłam szukać pomocy. Pomyślałam, że po prostu nie dam sobie sama z tym rady, że muszę poszukać jakiegoś lekarza, który pomógłby mi wyjść z tego stanu. Oczywiście pierwsza rzecz, sięgnęłam do internetu i zaczęłam szukać jakiegoś dobrego fachowca, który mógłby mi pomóc. Zawsze, kiedy wybieram jakiegoś lekarza, patrzę na opinię, Na ile jest on godny polecenia. Patrzę na opinie, które ludzie wydają na jego temat. I tak też zrobiłam tym razem. Znalazłam pewną psychiatrę, lekarkę z mojego miasta i zaczęłam po prostu do niej dzwonić, dobijać się, ale niestety nie udało mi się z nią skontaktować. Chociaż próbowałam robić to wiele razy, jakoś tak nie wiem dlaczego, ale jej osoba bardzo mi zależało, żeby właśnie do niej się dostać. I tak mi utkwiła w, w mojej głowie. No ale nie udało mi się z nią skontaktować, więc pomyślałam, że będę musiała się udać do jakiegoś innego lekarza. Parę, to co teraz powiem, też ma bardzo duże znaczenie, bo parę miesięcy wcześniej dostałam takie zlecenie, że będę musiała śpiewać na jakimś ślubie, weselu konkretnie. I zgodziłam się na to. Myślałam, że no nie, nie byłam, nie wiedziałam, że będę tak źle się czuła akurat w tym czasie. I to zbiegło się dokładnie z tym momentem, kiedy ja miałam tak ogromny kryzys, tak źle się czułam i akurat zbliżało się to wesele, na którym miałam grać. W ogóle nie, wydawało mi się, że nie jestem w stanie w ogóle przez to przejść i tego zrobić, bo, bo było fatalnie ze mną w tym okresie. Ale jakby tak zebrałam resztki sił i pojechałam na to wesele. I pomimo tego, że się bardzo źle czułam, to, to byłam tam i podjęłam się tego zadania. I na tym weselu w jakiejś tam, podczas jakiejś przerwy podeszła do mnie kobieta, która się przedstawiła i powiedziała, że słyszała, że ja mam duży problem, problem z bezsennością. I kiedy się przedstawiła, okazało się, że jest to dokładnie ta kobieta, do której dwa dni wcześniej dzwoniłam i do której się tak dobijałam mocno. Ta sama osoba, więc byłam tak bardzo zaskoczona tym faktem, ponieważ no, to, że my mogłybyśmy się spotkać, było jak jeden do, do nie wiem jakiej liczby. To było nieprawdopodobne, bo okazało się, że właśnie ona jest tym lekarzem, do którego ja chciałam pójść. Więc zaoferowała mi pomoc i oczywiście zajęła się moim leczeniem. Wierzę, że Bóg działa również przez, przez lekarzy i zamyka te drzwi, które mają być zamknięte, a otwiera te, które mają być otwarte. I Po prostu bardzo jestem mu wdzięczna, bo myślę, że to on pokierował tym naszym spotkaniem. Później jeszcze umówiłyśmy się, miała do mnie przyjechać do domu i tak sobie myślałam przed jej przyjazdem, że prawdopodobnie może się tak okazać, że jest to osoba wierząca. I kiedy przyszła do mnie do domu, rzeczywiście to się potwierdziło. Okazało się, że jest osobą wierzącą. Więc myślę, że Bóg wie, kiedy dwoje osób i gdzie mają się spotkać i, i kiedy mają się spotkać. I to jest chyba wszystko, co chciałam, z czym chciałam się z Wami podzielić. Myślę, że Pan Bóg okazuje nam naprawdę łaskę i interesuje się naszym życiem i kieruje naszym życiem tak najlepiej, jak On, jak On to potrafi.